Kupiłem mrówki Dawida Franka, jedne z najbardziej popularnych mrówek i najbardziej rozsławionych w Polsce, czyli messor structor. Stricte to nie jest jego kolonia mrówek, bo nie wiemy, co się z nią stało, ale to jest ten sam gatunek i te mrówki są dosłownie identycznymi mrówkami, które on pokazywał na swoim kanale. Nie ukrywając też, filmy Dawida Franka rozpoczęły cały taki wielki hype na mrówki, który przetoczył się przez Polskę i jednocześnie utrwalił niektóre błędy, które po dziś dzień są powtarzane, czyli na przykład dosypywania wszystkim gatunkom mrówek nasion, chociaż większość się nimi nie żywi, albo też tych okropnych formikariów, które rażą mnie w oczy i po dziś dzień bardzo często ludzie je kupują, choć mają sporo wad, ale też malutkie zalety, jeżeli chodzi o obserwację mrówek. Jednak są dużo ciekawsze rzeczy, dlatego możecie zobaczyć moją kolonię messor structor. Mam oczywiście ich więcej, więc jakby ktoś chciał kupić sobie te mrówki, to zapraszam na mojego Olixa w przyszłości na mrówki.com. Jeszcze nie wiem, kiedy strona wystartuje, ale no myślę, że do końca kwietnia powinienem się wyrobić z nią. Wracając do samych mrówek, jeżeli ktoś był na giełdzie terrarystycznej Exotic Fest, to serdecznie pozdrawiam i mógł tam też widzieć różne formikaria, które były u mnie dostępne. Jak się deklarowałem, że zrobię wam składanie tego mojego zestawu startowego i pokażę, jak się trzyma tam mrówki, to teraz dotrzymuję słowa i możecie zobaczyć, jak składałem sobie ten zestaw startowy. Ogólnie to wziąłem sobie arenkę taką z rantem, ale też miałem dostępne bez rantu. Finalnie zdecydowałem się, że wezmę te z rantem, bo będzie po prostu dla mnie wygodniej przy nagrywaniu tych mrówek stricte. Druga ma za to taką zaletę, że jest zamykana i macie jakby wężyk, który możecie założyć od zewnątrz. Przy messorach to jest też dość przydatne, więc możliwe, że tą arenę w przyszłości wymienię, jeżeli messor structor będą tak uciążliwe jak messor barbarus, bo majory potrafią u messor barbarus przegryzać normalnie wężyk. W tym momencie messor structor nie wiem, czy są w stanie to robić. Dowiem się dopiero w trakcie i mam nadzieję, że się nigdy nie dowiem tak naprawdę, że są w stanie to zrobić, bo będę mieć dużo zbierania na pokoju. Same jednak formicarium ma tę swoją zaletę, że wiecie, jak wysmarujecie sobie rant talkiem, no to mrówki zasadniczo wam nie wyjdą. I wszystko poskładałem wężykami, które podłączenie zajęło mi maks 5 minut. Zanim przejdziemy do mojej kolonii mrówek, chciałem wam trochę przybliżyć mrówki messor structor. Mrówki te żyją na południu Europy. Stricte, jakbyście sobie sprawdzili na Antsmap, jest oznaczona też Polska, ale u nas tych mrówek fizycznie nie ma. Mieliśmy dwa przypadki, że zostały zaobserwowane i tylko robotnice, i to też mocno na południu kraju. Więc stricte te informacje, że mrówki messor structor występują w Polsce, są błędne, przynajmniej na razie. Przez ocieplenie klimatu najprawdopodobniej mrówki te za jakiś czas zaczną się u nas pojawiać regularniej, albo już są nawet. Ciężko powiedzieć, na razie w samym środowisku mrówczarskim jeszcze nie napotkaliśmy takiej występującej dziko kolonii messor structor w Polsce.
Mrówki te są poliginiczne, czyli w kolonii występuje więcej niż jedna królowa, chociaż no z racji, że się to nie opłaca, no to macie sprzedawane je jako pojedyncze królowe. Ale same messor structor w naturze potrafią mieć więcej niż jedną królową mrówek. I to jest zasadnicza różnica między nimi a messor barbarus, które zatraciły możliwość posiadania większej ilości królowych i w sposób sztuczny jedynie możemy im dołożyć królowe. U messor structor powinniśmy móc to dołożyć, tylko na razie nie jest wiadome, w jaki to sposób. Przynajmniej ja nie wiem, jak możecie dołożyć kolejną królową mrówek. Możliwe, że przyjmą wam rójkową królową mrówek, jak będziecie mieli większą kolonię, ale też jest możliwość taka, że dopiero jak kolonie się, wiecie, poosieracają, no to przyjmują większe ilości królowych i tak się tworzą te kolonie poliginiczne. Ciężko mi jest to określić, więc jeżeli masz informację o tym, napisz proszę w komentarzu. No i same messor structor ciągną się od Europy Południowej aż po taką szeroką Eurazję, prowadząc nawet małą inwazję, czy to w Egipcie, czy też Maroku. To jest w ogóle ciekawe, że te mrówki <laughs> są inwazyjne w tych częściach świata, ale no okazuje się, że są. Jednocześnie możecie te mrówki nawet spotkać w Izraelu, chociaż wydaje mi się, że to może być też efekt na przykład, wiecie, przerzucenia tych mrówek przez hodowców lub przez szeroko pojęty transport gleb, bo mrówki w taki sposób potrafią się roznosić do jakichś rejonów świata. No i nie wiem tylko, dlaczego jest oznaczone, że wiecie, Izrael, tereny te są nieinwazyjne, a Egipt już jest inwazyjny. No ciężko mi jest to określić, no ale tak jest na mapce samej. U mrówek tych spotkacie też podział na kasty, czyli będziecie mieli robotnicę medium, robotnicę major i robotnicę minor. Robotnice minor to wiadomo, zajmują się gniazdem, opiekują się potomstwem i wszystko inne rzeczy robią. Robotnice medium też na podobnej zasadzie, ale już na przykład służą bardziej do rozcierania tych nasion i robotnice major też służą do rozcierania nasion oraz chronienia samej kolonii mrówek. One są pewnie dużo mniejsze niżeli te robotnice u messor barbarus, w sensie, że te majory są takie tam u nich potężne, u nich obstałem, że będą trochę mniejsze, ale za jakiś czas się przekonamy, no bo nie ukrywając, mam nadzieję, że kolonia rozrośnie się na potężną i silną i zobaczycie ogromną ilość tych oto mrówek u mnie. Sama kolonia jak została wpuszczona do formicarium, mrówki od razu zaczęły forażerować. Na początku zaczęły chodzić po arenie, też dostało ode mnie nasionka maku, więc niektóre robotnice zaczęły transportować do probówki nasiona maku. Inne robotnice jednak kontynuowały forażerowanie i zaczęły intensywnie chodzić po druku 3D. Sam druk 3D no, jest delikatnie duży, więc to, że te mrówki są tam wpuszczane, to jest tak naprawdę ich stykowa, czyli ilość robotnic nie powinna przekraczać tego, że kolonia powinna się jakoś tam super stresować, ale jednak powinniśmy wpuszczać trochę większe kolonie do tego druku 3D, bo jakbyście wpuścili mniejszą kolonię mrówek, to mrówki momentalnie by się zaczęły stresować, ale z racji, że ta moja kolonia jest w miarę już duża, powinny sobie dać radę i super się jakoś też nie stresować. Na razie te mrówki, powiem wam szczerze, że mało się stresują, choć myślę, że sama kolonia nie zdecyduje się przenieść do nowego gniazda I tutaj pojawia się moje zdziwienie, bo kiedy poszedłem sobie zrobić kawusie, oglądałem, jak influencerzy się zdradzają i Wardęga zlikował film, który miał wyjść na niego. Okazało się, że w międzyczasie messor structor uznały, że to formicarium jest zarąbiste, ale to gniazdo jest jeszcze lepsze. Przeprowadzamy się, póki człowiek nie patrzy. No i mrówki zaczęły się przeprowadzać. Na początku złapałem robotnicę niosącą larwę, potem przenosiły ich coraz więcej. W międzyczasie potem udało mi się złapać moment, kiedy królowa już wchodziła stricte do samego gniazda i było to dość szybkie, zajęło im to około 15 minut, więc nie było to jakieś nie wiadomo co, jeżeli chodzi o te mrówki, ale też nie było jakoś mega krótko. No i mrówki w tym momencie się zadomawiają w swoim druku 3D. Nie ukrywając, jestem osobiście zdziwiony, bo spodziewałem się, że raczej będą siedzieć na probówce i czekać do momentu, aż ona wyschnie, ale najprawdopodobniej uznały mrówki, że wilgotność, która występuje w gnieździe, jest na tyle im odpowiednia, że lepiej będzie się przenieść tam, niżeli siedzieć stricte w probówce. Pamiętajcie też, że jeżeli mrówki wam się nie przenoszą stricte do waszego gniazda, to nie znaczy, że coś nie tak zrobiliście, tylko warunki w samym gnieździe jeszcze nie odpowiadają mrówkom lub kolonia jest za mała i by się stresowała w takim gnieździe, dlatego mrówki mogą się nie zdecydować tam przenieść. Moja kolonia mrówek, gdyby się tam bardzo czuła niepewnie, to by się też tam nie przeniosła, więc pamiętajcie, żeby brać to pod uwagę, bo bardzo często jest robiony taki błąd, że się mrówki wręcz zmusza do przeprowadzki do danego formicarium. W tym momencie same mrówki się właśnie zadomawiają, za niedługi czas pewnie potworzą komory z nasionami i będziemy mogli zobaczyć, jak sobie to wszystko fajnie poukładały.